Yo, siemaneczko, ja jestem EDPast i dzisiaj was witam w kolejnym odcinku na tym kanale. Jak mówiłem, to będę grał w gry. Teraz muszę się zalogować do tej gry. Zombie Center, czegoś tak. Ale chyba się nie będę do tej gry logo logował, bo mi się chyba nie będzie opłacało. Po przerwie zobaczycie. Jezus. Szybciej mi... Jezus, nie mogę włączyć. O, jest. Już, już jesteśmy. Po tej przerwie nie logowałem się, bo nie chciałem. Bardzo fajne. Tutaj macie na dole taki opis. No, jak ta gra y, się nazywa.
Yo, siemanko, z tej strony Jarowa. W dzisiejszym odcinku Stumble Guysa.
Y, dzisiaj <clears throat> może przejdziemy coś tam wielkiego albo nie.
Przerwa. Po przerwie wróciłem. I jeszcze aktualizacja była i sprawdzę, co było.
Ja pierniczę. Pewnie mi się coś włączyło innego niż to.
No on.
No. Czekajcie, tylko muszę.
Wiecie co? Ja muszę go wydać, wiecie dlaczego? Odwrót. To jest
Okej. Dobra, włączam od nowa, żeby nie było.
Tak lepiej, muszę się dopasować kodem.
No. No to now.
Dobra, jeszcze dawał
Nie chcę nowej gry.
Zapamiętajcie, jeden, jedna tylko gra.
O.
Albo gra.
O co w tej grze chodzi?
To
Okej. No dawaj szybciej. No.
a znaczy piąty, szósty, siódmy,
Skip. Skip nie. Nie.
zawsze
O. Okej, okay, zaczynamy. Pierwsze, o, wyszukaj na zombie.
wiedziałem tego na
Tylko co to jest? Free zombie.
ja.
Nie. Okej, mamy to.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Okej.
To się dzieje. Właśnie ja tu nie ogarniam. Powiem wam wcześniej.
Muszę uciekać, muszę uciekać.
Chyba to się lagi, takie lagi.
I co, mam do tych zombiaków strzelać?
No ale wtedy jeszcze nie mogę się tak tutaj. To się ratujemy.
Nie, nie, chodź tutaj, chodź tutaj.
Jeden, jeden.
Nie wiem, o co tutaj chodzi. O, jest, mam. Mamy drugiego zombiaka. Mamy dwa zombiaki.
No kurde.
I o co w tej grze chodzi? O zom- żeby zbierać zombiaki?
Nie wiem, gdzie trzymacie, nie ma.
Czy...
Jeśli przestanie, to przestaje lawy.
Nie, tutaj nie, nie ma zombiaka.
No kurde.
Jest, mamy cię. Okej.
Tam, tam.
Kolejny zombiak do kolekcji.
Mhm. Takie lagi teraz.
Ok. Dobra, dobra.
No.
Jest, mamy cię, mamy cię, powinniśmy cię mieć. Jest, jest. Mamy pięć na pięć zombiaków. Dobra. Mm.
Jezu.
A co on tutaj robi? A, on tak przypina te zombiaki. A ok. A co w tym chodzi? Wiem, bardzo fajne. Zombiaki są teraz. O, co ja włączyłem? Pewnie jakaś reklama czy coś, no. <clears throat> Poczekamy na reklamę. Ciekawa reklama. Ale mi nie jest potrzebna do życia ta reklama. Jeden.
Kurde, co jest? Co ja zrobiłem?
Skip na tą reklamkę.
No e, czy ja to przegram?
Ale nie chcę.
Będę już trzecią rundę. Nie, to było specjalne. Jeśli normalne. Patrzcie, no teraz gites. Jeszcze sobie przeszedłem.
Okej. Przepraszam takie lagi, ale no... Trochę cringe'owo. To wszystko jest.
Kurde, nie mam farta dzisiaj.
Kolejne zlecenie na zombie.
To trzeci będę.
Potem będziemy, będziemy kończyć nasz odcinek, bo mam jeszcze inne sprawy na głowie. Nie wiem, kiedy on się pojawi. Może... Ile tych, ile tych mózgów? Trudno się mówi. Zabiję was. Jesteś, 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 ty też. Jesteś. Okej. On się cieszy, że ma zombiaki. Teraz tutaj cztery trzeba.
O Boże. Widzicie co to było? Nie chcę tego robić, nie
Co? Dwa w jednym? Pięć? To jest niemożliwe.
Dwa.
Pięć zombiaków mam.
No, kurde.
Widzicie? Mm, będę musiał kończyć.
No, farcik.
Ała. Mnie noga bo- zabolała. Ale naj-, najpierw wam pokażę, co się tutaj robi.
Ale na gram patrzcie, tam nie będzie.
Z takich...
Dam radę, dam radę.
Z takich się robią soki. I on sprzedaje tych zombiaków, zombie.
A to ja to
Okej, mam jedenaście tych pałek. Więc chyba na, na luzie.
Ja to
Nie no, nie chce mi się już tego korzystać. Dobra, skorzystam jeszcze z tego, żeby nie było.
nie wiem.
Bardzo fajne. Fajna gra, polecam. O, no i tylko jeden został. No a to trzy muszą być. No po wyprzedaniu wszystkich tych to będziemy... Tutaj widzicie, są więcej tych kapsuł. Bo i może będziemy więcej doliczyć tych zombiak, zombiaków. Nie wiem, między, po, między odcinkami chyba będę jeszcze grał. Yy, dzięki za uwagę. Dajcie lajka w górę. Yy, subskrypcję. I do zobaczenia na następnym filmie o tej grze. Ja się z wami żegnam. Siemaneczko.